Zaraz po zakończeniu roku szkolnego rozpoczął się obóz przysposobienia obronnego w Obrze. Na obozie zgrupowano młodzież po pierwszej klasie z wszystkich szkół ponadpodstawowych z województwa zielonogórskiego.
Od dwudziestego piątego czerwca w Obrze odbywa się obóz przysposobienia obronnego. Pani komendant, z jakich szkół znalazła się tu młodzież?
Jest to młodzież z szkół ponadpodstawowych z terenu województwa. W większości są to szkoły zielonogórskie, z Krosna, z Żar, z Nowej Soli, z tych rejonów w większości, z Sulechowa, z Ogólniaka. Jest to przede wszystkim młodzież po klasie pierwszej szkoły ponadpodstawowej, ale w wyjątkowych sytuacjach ta młodzież, która się zasłużyła, jest taka również po drugiej klasie. No i są też uczniowie, którzy ukończyli ósmą klasę szkoły podstawowej, dostali się do szkoły średniej. Z tym, że jest to młodzież wybrana, wspaniała.
No właśnie, jak, w jaki sposób była wybierana? To znaczy, czy...
Doboru dokonywali nauczyciele przysposobienia obronnego i w uznaniu zasług, jeżeli młodzież uczestniczyła w zawodach, w imprezach sportowo-obronnych, w konkursie wiedzy o Czerwonym Krzyżu Obronie Cywilnej, to w nagrodę otrzymała propozycję uczestniczenia w tym obozie. Mówię w nagrodę, bo jest to atrakcyjny obóz ze względu na szkolenie, ze względu na dobór wspaniałej kadry, umiejscowienie i przede wszystkim cenę. No to, to głównie chyba decyduje, bo dwieście dwadzieścia złotych płaci, odpłatność podstawowa za trzy tygodnie.
Mhm. Niech mi pani powie, tutaj są jakieś plutony. Ile tych plutonów jest i czym one się różnią od siebie?
Tak, szkolenie odbywa się w pięciu plutonach. No z racji, że to jest obóz przysposobienia obronnego, to jest pierwszy, pierwsze cztery namioty zajmuje pluton samoobrony jiu-jitsu, następnie pluton pierwszej pomocy P C K, to są same dziewczynki i jeden chłopiec. W kolejności cztery namioty, bo każdy pluton w czterech namiotach się mieści. To jest pluton sędziów sportów obronnych i strzelectwa sportowego i pluton ekologiczno-wędkarski i pluton młodszych ratowników W O P R. Pięć.
Znaczy, że wszyscy tutaj, którzy biorą tutaj udział w tym obozie, mają jakieś zajęcia. Czy te zajęcia odbywają się do południa i po południu, czy, czy jak to jest tutaj rozłożone?
Znaczy, zajęte mają całą dobę. <laughs> W tym sensie, że nie ma tak ustalone, że zajęcia do południa od godziny tam dziesiątej do trzynastej, bo jak jest ładna pogoda, to idziemy nad wodę. A później w ramach, gdy nie ma pogody, niepogody, no to ćwiczymy, uczymy się wtedy dłużej. Czy po kolacji mają zajęcia. Staramy się po prostu dostosować Tak zajęcia, żeby był to połączony wypoczynek z nauką. No siłą rzeczy oni muszą się czegoś nauczyć, bo każdy pluton kończy egzaminem swoje zajęcia. Egzaminy są zupełnie zdawane przy osobach z zewnątrz, więc no, zarówno wykładowcy, jak i młodzież chcą się wykazać, że czego się nauczyli. A przez to, że mają zajęcia, może mają mniej czasu na, na inne głupstwa. A rozrywka jest chętnie, chętnie, no, dowód na to, że są tu osoby, które są drugi raz już, a niektóre nawet trzeci.
Ale chętnie biorą. Chyba chętnie biorą we wszystkim udział.
I gdybyśmy im zaproponowali czwarty raz, podejrzewam, że gro e, przyjechałoby też chętnie. No niestety <laughs> nie mają już takiej szansy. Zresztą mam nadzieję, że te moje słowa się potwierdzą, że młodzież powie to samo e, o obozie, bo z moich obserwacji wynika, że są zadowoleni. Zresztą nie może być inaczej.
Posłu- posłuchamy, posłuchamy za chwilę, co powie młodzież. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Jest fajnie w ogóle, są fajne widoki. Jest fajnie zorganizowany czas. Mamy
Można zdobyć bardzo wiele sprawności.
No wy jaką sprawność zdobywacie?
W tej chwili e, jesteśmy na obozie strzeleckim, w plutonie strzeleckim i będziemy sędziami e, sportów obronnych, e, a w zeszłym roku byliśmy na obozie jiu-jitsu.
strzelecki. Ja byłam jeszcze cztery lata temu, to byłam dwa razy na wędkarstwie, też można było kartę wędkarską zdobyć. No jest dużo meczy się odbywa, byliśmy wczoraj yy, u Oblatów w klasztorze. Też bardzo ładny kościół jest. Jest fajnie, <laughs> naprawdę.
W tym roku zdobyliśmy Mistrzostwo Polski w kata jiu-jitsu seniorów i poprzednio jeszcze w tym samym roku zajęliśmy trzecie miejsce w kata jiu-jitsu juniorów.
I czego chcecie się tu nauczyć na tym obozie, jak już jesteście mistrzami Polski?
Jest dużo technik, których jeszcze nie znamy, a po prostu chcemy się doskonalić dalej. Z pasją.
Czy jesteście pierwszy raz na takim obozie?
Nie.
Nie, drugi już.
Ja już trzeci raz tutaj jestem. No i chciałbym jeszcze przyjechać, ale nie wiem, czy, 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 czy to będzie możliwe.
Jak sądzicie, bo widać tutaj na obozie dużo dziewczyn, czy one też y, w takim samym stopniu jak wy są w stanie się nauczyć?
Oczywiście ta sztuka walki jest y, przeznaczona praktycznie dla y, wszystkich ludzi i jest każdy w stanie się nauczyć tego, jeśli będzie uczciwie pracował i starał się.
No wy to na pewno teraz trenujecie pod następne jakieś Mistrzostwa Polski, czy może Mistrzostwa Świata.
Nie, świata to nie, ale, ale dalej się staramy brać udział w innych zawodach. No i, ale nie, nie, nie wiadomo, kiedy to będzie.
Znaczy, podobno w przyszłym roku mają być kolejne Mistrzostwa Polski. Jeśli wszystko na to y, pozwoli, to wystartujemy ponownie.
To życzymy wam powodzenia. Dużych sukcesów.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Która para jest lepsza, przechodzi dalej w tym systemie. Ostatnio były Mistrzostwa Świata nawet. System podwójnie właśnie kary.
Trzeba jednak.